Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Yes Your Grace. Z tej strony Chlyb, a to trzeci, trzeci odcineczek z Yes Your Grace. Kończymy tydzień piąty. Podsumowanie będzie w tym odcinku, tak sobie stwierdziłem, tak sobie ułożyłem i tak już będzie. O, mi się włosy stoją, matko święta. Dobra. Yy, no tak. Trzeba by było coś kupić. Kupię sobie kwiatki i tkaniny od razu. Na dzień dobry. Żeby mieć na przyszły tydzień jeszcze na... Boże, kiedy ja brałem ten... Dobra, nieważne. Drewno tydzień szósty. I to. Andrzej, do ślubu zostało jeszcze trochę czasu. Powinniśmy sprawdzić radowiańskie posterunki, skoro jest okazja, wasza wysokość. Ale to nie teraz, to zaraz. W północnym posterunku roiło się od radowiańskich szumowin, wasza wysokość. Udało nam się wyciąć większość z nich. Zajebiście. Wasza wysokość, myślę, wiem, że mnie ścigają. O kim mówisz? Wczoraj, kiedy poszedłem spać, ktoś był w moim pokoju. Przesuwali świece. Zostawili je na parapecie. Nigdy nie, nie, nie zostawiam świec na parapecie, wasza, wasza wysokość. Urojenia, chłopa. Widziałeś Lorsuję, kochanie? Chyba wciąż jest zamknięta w swojej komnacie. Nie chce wyjść. Myślę, że najlepiej będzie dać jej trochę czasu. Nie wiem, co robić, kochanie. Ślub już tak blisko. Chciałam, żeby pomogła mi wybrać kwiaty, ale nie chce się ze mną rozmawiać. Ale fakt, faktycznie masz rację. Wrócę do, do przygotowań. Żołnierz. Wasza wysokość, kolejna wioska została najechana przez siły Rodowii. Co powinniśmy im pomóc? Yy, czy powinniśmy pomóc potrzebującym? To może mieć wielki wpływ na zadowolenie naszych ludzi, wasza wysokość. Nie możemy pozwolić, by Rodowia groziła naszym ziemiom. O Jezus, dwa tygodnie, generał. No dobra, niech pójdzie. Nasz generał może na jakiś czas wysłać tam swoich ludzi. Musimy upewnić się, że robimy co w naszej mocy. I kupiec, sam masz kupcze. Wasza wysokość, przynoszę miksturę, która może wyleczyć z choroby. Działa, prawie zawsze, leczy, prawie wszystko. Za pięć sztuk złota. Nie, dzięki. Idź stąd w pizdu. Nara. Dobra, zostajemy jako król. No nie zarobiliśmy zbyt dużo dzisiaj. No jeszcze mamy dług do spłacenia, tak by the way. Ale to nic, to nic, to nic, to nic. Aurela. Bocian. Kochanie? To jakie tam przygotowania do ślubu? Wielki dzień już za trzy tygodnie. Nie mogę uwierzyć, jak, ten szyb-, jak szybko ten czas mija. Lorsujo zupełnie nie chce angażować się w przygotowania do mojej, do ślubu, więc wszystko jest na mojej głowie. Byłabym mniej zdenerwowana, gdyby zrozumiała, że to najlepsza opcja, jaką mamy. Myślisz, że powinniśmy jej powiedzieć o obietnicy? Nie, Eryk. Jeśli myślisz, jakby, jak myślisz, jakby zareagowała? Znienawidziła nas na zawsze za, te, za to, że obiecaliśmy jej rękę, zanim jeszcze się urodziła. Nie może się nigdy o tym dowiedzieć. Okej. Bardzo szybki tydzień. Szybciuteńki. Sala tronowa.
Eee, kończymy tydzień już. Bardzo szybko. I mam mały problem. Zostałem tylko, zostałem tylko pięć sztuk złota ogólnie. A ja już tego nie mogę kliknąć, zajebiście. A, trzeba było tej pożyczki chyba jednak nie brać, mi się wydaje. Tak grubo, nie? Ogólnie. <laughs> No nic, no zapis kontynuuj, no nic nie zrobimy. Mogę coś, jakąś armię tu coś tam kliknąć? Bank spłata złota, bla bla bla, dobra. Krywno tydzień siódmy. Wieśniak. Wasza wysokość, dzięki nowej gospodzie, którą zbudowaliśmy, nasi pracownicy są szczęśliwsi i pracują ciężej. Możemy teraz orać znacznie szybciej. Nadal musimy otrzymać gospodę, ale chciałem przy-, przynieść wam coś ekstra za pomoc. Co tydzień będziemy przekazać jedną sztukę złota dla królestwa. Bardzo chętnie, dziękuję ci. Nasi ludzie to docenią. Odwiedź nas jeszcze kiedykolwiek będziesz potrzebować do, do, do dodatkowej pomocy. Dziękuję. Kupiec. Wasza wysokość, tawerna, którą pomogłeś mi otworzyć, działa. Tak o niej głośno, że, dla, że jest dla ludzi jedynie miejsce na przerwę między długimi podróżami. Teraz jest to też cel sam w sobie. Zgodnie z obietnicą zacznę teraz dzielić się z wami moimi zyskami. Cała sztuka złota za tydzień. Brzydciwe, prawda? Chyba żartujesz. Te trzy sztuki złota. Hmm, chyba macie rację, wasza wysokość. Wys- yy, dobra, okej, git. Ej, warto było spróbować. Ślub coraz bliżej. Musimy się upewnić, że te radowiańskie posterunki nie stanowią dla nas żadnego zagrożenia. Ty Dani. Co tam ukrywasz, kartofelku? Powiedziałeś, że nie mogę mieć kota, więc zdobyłem innego zwierzaka. Nigdy nie mówiłem, że nie możesz mieć, ko- mieć kota. Mówiłem jedynie, że nie możesz kota Lorsuli. To ślimak, znalazłem go w ogrodach i nazwałem go Plamka. To niecodzienne zwierzątko i oryginalne imię. Jest miły, ale nie jest kotem. Jest cały śliski, lepki, trochę obrzydliwy. Ale to najlepsze zastępstwo, jakie do, jakie do tej pory znalazłem. Może gdyby Lorsulia nie, nie musiała wyjeżdżać, mogłaby mi pomóc znaleźć coś lepszego. Widzę, że to próbujesz. Nie sądzę, żeby twoje sztuczki tu zadziałały. Lorsulia musi odejść. Po ślubie Iwoj będzie musiała być u jego boku, zbierać go. Więc nie ma innego wyjścia? Nie ma. Masz na myśli tego ślimaka, jak mu było umazaniec? Plamka! To nie jest takie trudne, ojcze. Plami, dlatego plamka. Tak, tak, plamka. Obawiam się, że przez jakiś czas nie będziesz mogła iść do Izby Rady. Król Tarys będzie przebywał tam aż do ślubu. Wieśniak. Wa- Wasza wysokość, potrzebuję przysługi malusieńkiej. Czy miało być jakieś zbędne złoto? Bo widzisz, jeden kawałeczek złota to wszystko co proszę. Porse. Dzięki temu hyk, kupię se buty. Tak, wszystko jakieś nowe buty. Wiem, że to hyk, yy, rzadkie, ale byłoby bardzo wdzięczny za pomoc. No więc są to, no to. Wynoś się stąd.
Wieśniak. Wasza wysokość, moja wioska została najechana przez bandytów. Niech zgadnę, na ich sztandar jest potwór. Nie, wcale nie. To byli miejscowi, ale byli uzbrojeni. Nasze zapasy żywności i bydło zostały skradzione. Byliście wdzięczni za wasze wsparcie. E, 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 no już prędzej to. I kupiec. Wasza wysokość, zostałem okradziony. Byłem w drodze do Hagos, kiedy grupa zbirów mnie, mnie napadła i zagroziła, że mnie zabije. Jeśli doda mi wszystko moich dóbr, teraz nie mam nic. To jesteś ty. Tak jest. Nicy, zaproś. Pięknie zaproszeni. Eee, co tu chcesz powiedzieć? Wygląda na to, że Radowia ma na, naśladowców. Inni bandyci mogą teraz łatwiej unikać kary. Wiedza, że wina spadnie na Radowian i mają nadzieję, że ich będziemy szukać. Po ślubie wszystko się ułoży, jestem pewien wasza wysokości. Okej. No to siódmy tydzień idzie jak z górki, jak po maśle. Yy, tylko nie mam trochę pieniędzy, ale to nic. To nic, to nic, to nic, to nic, to nic. Gorzej było i chwalili. To tam moda. Czy Sofia w ogóle z tobą rozmawiała? Nie, nie bardzo się, nie, bardzo się o nią martwię. Przez ostatnie kilka dni nic nie jadła. Mam nadzieję, że nam wybaczy pewnego dnia. Okej, brzmi to bardzo smutno. Eee, dobra, lochy. Lochy, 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 lochy. Wiesz co, naprawdę nie rozumiem, dlaczego tu jestem? Próbowałeś mnie oszukać. Myślę, że znam, myślisz, że nie znam twoich brudnych sztuczek? Lady Ada powiedziała mi, co zrobiłeś. Och, Lady Ada, nie wiedziałem, że się znacie. Uff. Czym mogę służyć? A, w niczym. A ty? Dobra, na razie wszystko. Idziemy stąd w pizdu. Ej, ale wyjdź stąd. No, Jezus Maria. Tępy ten chłopak jest. Dobra, i lecimy do tygodnia ósmego. I zakończymy sobie ten odcineczek już pewnie po tym tygodniu. Ej, ole mi stykło. Ale farcik. No dobra, okej. Tylko co nie wezmę na zespół jeszcze pieniądze? Nie mam pojęcia. Będzie, będzie bez orkiestry i tyle. Halo? O Jezus. O się, o się wystraszyłem. Dobra. I to by się nie działo, kolego. Ponownie, ale wszystko nie ma szans przeciwko. Myślę, że minie trochę czasu, zanim zdecyduje się ponownie atakować. Od razu mapa. Dawaj zachodni posterunek, bo jest w miarę blisko. Generał, potwierdź i ja o tym nie myślę. Dobra, git. Wysłano generała. Pasuje. Lady Ada.
A zna-, znalazłem twojego złodzieja. Umieściłem tego człowieka w lochach. Gdzie jest jego miejsce? Wasza wysokość. Jeśli można, czy mogę zabrać go ze sobą? Oczywiście, zrób, zrób z nim co tylko zapragniesz. Nie martw się, wasza wysokość. Pokażę mu, gdzie jego miejsce. Oczywiście możesz liczyć na moją pomoc w czasie bitwy. Na nadchodzącej bitwy. Nie mam wiele do zaoferowania, ale lepsze to niż nic. Cieszę się, że, że zostaliśmy sojusznikami, Lady Ado. Dobrze mieć cię po naszej stronie. Cała przyjem-, przyjemność po mojej stronie. To wszystko. Dobra. Mamy to? Wasza wysokość, zaczynam myśleć, że, jest, że jesteś w to zaangażowany. Co ja mówię? Dlaczego miał, dlaczego powiedziałem? Dlaczego miałbyś mówić komuś, kogo znasz, że oni wiedzą? Lepiej odejdę może, prawda? To za dziwny chłop, nie? Ojcze, to ja. Lorsulia, nareszcie wyszłaś. Czy możesz spotkać się ze mną na murze, kiedy będziesz miał chwilę? Chciałem porozmawiać. I wieśniak. Mój ojciec jest bardzo chory, ma gorączkę. Pomóżcie mi, proszę. Jest blady jak duch, cały czas się trzęsie i poci. Próbowaliśmy leczyć gorączkę zimną wodą oraz okładami z masła cebuli i czosnku. Podaliśmy mu mikstury z piołunu i mięty. Nawet próbowaliśmy spuszczać złą krew pijawkami. Obawiam się, że może nie wytrzymać kolejnej nocy. Mogłaby poradzić sobie z tymi chorobami. To prawda, powinieneś rozgłosić, że szukamy kogoś takiego. Co do twojego ojca. Oj. A, dobra, to się wściekła, ale to nic. Wstajemy z tronu. Idziemy misiek, idziemy misiek na ten. Idziemy misiek na ogrody, potem, o, dużo ludzi chce ze mną rozmawiać, bardzo nieładnie. Eee, niełatwo jest być ekstrawertykiem, tym, yy, introwertykiem w tych czasach. Wygląda na to, że szykuje się najgorę-, najniezgorszy ba-, bankiet. Tak, dla ciebie może, ale dla Rusuli. Na, nadal nie mogę wiedzieć, że wyjeżdża. Mam nadzieję, że zaprzyjaźnię się z księciem Iwo. Nie sądzę, żeby tego chciała. Wiem, żałuję, że nie mieliśmy więcej czasu na znalezienie księcia, ale tak widać musi być. Cylani? Eh, nuda. Nie chcę się z nią gadać. Trochę. <laughs> O nie, muszę z nią pogadać. Szlak. Dobra. Yy, jesteś gotowa na ślub? Tak. Mam tylko jedno pytanie, które muszę za- zadać. Tak? Czy Plamka też może przyjść na ślub? Cóż, chyba tak. Ale musisz trzymać go przy sobie, Cylani. Zawsze trzymam go blisko. Dobrze, może przyjść. Nie zapomnij pożegnać się z, Rus- z Ursulią. Wyjeżdża zaraz po ślubie. Dobrze, muszę też pożegnać się z Dustim. Wszystko będzie dobrze, kartofelku. Yy, sypialnia? O! Wybór sukni? No wiem, którą wybiorę. Wszystko jest prawie gotowe. Oprócz jednej ostatniej rzeczy. Wybór sukienki pozwoli ci czynić honory.
Ta na pewno się nie nada. Znalazłem ją w skrzyni z moimi starymi ubraniami, nawet trochę śmierdzi. Nic by nas to nie kosztowało, ale co sobie wszyscy pomyślą. To będzie idealna, za zero, bo to po prostu są drogie. Nie, nie mam w ogóle pieniędzy. Mam trzy sztuki złota. Pięknie. Wybrane. Izba Rady. Idziemy do księcia Iwo, do króla Iwo w sumie. E, do, król, król, do króla tata Alysa. Co się dzieje w Atanie? Czy Jelec i, ba i Barawia zaprzestały już wojen? A o co znowu walczyli? Tereny? Guślarstwo? Nie wiem, nie interesuje mnie to. Mam własne problemy. Czy w Hagos? Wszystko w porządku? Zawsze chciałem odwiedzić twoje piękne miasto. Dlaczego nie przyjedziesz? Jedź i przekonaj się, jak tam jest. Z pewnością lepiej niż w tej zapchlonej dziurze. Znalazłeś już coś? Leczenie gorączki, jak zapobiegać czerwonce, coś o malarii. Wszystko to bezużyteczne. Jesteśmy prawie gotowi na ślub. Przygotujemy się na to od tygodni. Zarezerwowaliśmy florystykę, kupujemy dekoracje na tron. Nie było potrzeby. Chcę tylko, żeby już było po wszystkim. Kogo obchodzą jakieś głupie dekoracje, ważne są ślubowania. Nienawidzę ślubów. Ludzie zapomnieli, czym tak naprawdę są. Eee, och, cóż, tak? Czy tak, czy będzie to spora impreza? Eee, zobaczymy się na miejscu. Tak, pewnie. No okej. Nie jest zbyt gadatliwy ziomek. I najgorsza rozmowa, najtrudniejsza pewnie. I chyba będzie jednak bez muzyki ślub, tak mi się przynajmniej wydaje. Ale to jest tak, tak ładna grafika jest. Ona jest pikselowa, ale jest tak ładna. Och, to ty. Chciała się ze mną widzieć. Przepraszam, że nakrzyczałem na ciebie, ojcze. Kiedy nazwałem cię głupcem, nie miałem tego na myśli. Żałujesz wszystko, to, że wszystko nie może być inaczej. Żałuję, że te kilka ostatnich dni złościłem się na ciebie, zamiast spędzić się z tobą. Wiem, kochanie, wiem. Kocham cię, ojcze. Też cię kocham. O, jak słodko. Cokolwiek innego na świecie, Luli. No. Nienawidzisz, kiedy tak cię nazywam, ale wciąż jesteś moją Luli. W porządku, tato. Będzie mi brakowało tego zdrobnienia. Twoja matka przygotowała niezłe wesele. Tak, le lepiej się przygotuje, zanim mnie znajdzie. Do zobaczenia na ceremonii. Kotek. Miau. Miau. Zajebiste. Dobra, idziemy stąd pizdo. O, no smutne pożegnania to są takie, takie wymuszone. No cóż. Tak musi być. Idziemy zakończyć ten tydzień. I zakończyć ten odcinek. Trzy tygodnie minęły. Bardzo szybko. Za tydzień ślub. I widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie.